I jedna koła. Tak.
Mecz totalnie pod naszą kontrolą. Nie dałyśmy e, ani na chwilę Tajkom się rozegrać i narzucić, e, narzuciłyśmy my swój styl gry, swój rytm gry i mimo że próbowały grać kombinacyjnie, to udawało nam się czytać i podbijać e, te trudne piłki. E, co powiem o swojej grze? No jakby fajnie, że dostałam szansę, e, weszłam w dwóch końcówkach e, dwóch ostatnich setów. E, no myślę, że było okej.
No myślę, że w naszej grze bardzo ważna była zagrywka, żeby odrzucić Tajki od siatki. No i czytanie. Nie miałyśmy jakichś takich wielkich założeń, tylko trzeba było czytać to, co przeciwniczki grają. Myślę, że całkiem nieźle nam to poszło dzisiaj.
Coś Was zaskoczyło w grze Tajek?
Nie, nie. Trener nas dobrze przygotował, jeśli chodzi o taktykę i znałyśmy przeciwniczki.
I myślę, że tutaj e, gra bardzo mądra naszych atakującej, też naszej rozgrywającej. Myślę, że tutaj wszystko się zgrało tak, że udało nam się to wygrać trzy zero.
Następny mecz z Serbkami, macie szansę wyjechać stąd z czterema zwycięstwami. Co trzeba przygotować na Serbię?
E, wierzę w to, że z każdym mamy szansę, e, także myślę, że tutaj każda nie może się doczekać jutra. Skupiamy się właśnie na następnym meczu i na pewno będzie duża walka.
No, Gedi?